Hej, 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 ja jestem Pepe i witam was w kolejnym odcinku z gry Becastled na moim... Jak widzicie, nasza sytuacja jest krytyczna, ponieważ nie mamy w ogóle jedzenia, drewna, wszystkiego innego mamy od pieruna, tylko nie mamy jedzenia. A jak skończy się nam jedzenie, to wszyscy pracownicy zaczną nam umierać. I to jest problem na dziś, że nie mamy jedzenia. Dobra, drzewko badań, tu coś pozwala, umiejętność jakaś zwiększa produkt żywności z uboju zwierząt. No to nam będzie potrzebne, bo nie przeżyjemy tutaj. Dawać do pracy tutaj, do rybaków też niech idą. Musimy mieć po prostu wciul tego jedzenia. A nie mamy. No dobrze. To teraz trzeba zwiększyć produkcję naszych wojsk. Tutaj oczywiście musimy mieć 11 nowych żołnierzy. Bo nasi księdzowie według ich... A, tu są wszyscy żołnierze już wymodleni. Aha. No, widzicie, ja już chciałem naszych księdzów tutaj obrażać. Znaczy... Co ty jesteś? To jest kapłan. No to też ksiądz. Jeden pierun. Dobra, z której strony będzie atak i za ile? No, za 4 minutki z tej strony. A my z tej strony nie mamy w ogóle muru. Świetnie. Na pewno nam się uda przeżyć. Wojsko jakieś, jakiekolwiek mury tutaj poustawiać. Chyba, że tutaj na dole, na ziemi tak. Bo tu ten pierdzielony magazyn, kto go tu postawił w ogóle? Przeszkadza mi. <clears throat> Przepraszam, ale lekko przeziębiony jestem. Nic na to nie poradzę. Nadal coś tu mi przeszkadza. Ale co? Te drzewka tu. Dobra, taka obrona musi nam wystarczyć. Bo jeśli dobrze rozumiem, to z tej strony tutaj... Tak, z tej strony też jest skarpa, czyli od tej strony nie wejdą. To trochę fajnie, że postawiłem mur tam, gdzie nie mogą wejść, no. O, tu muszę postawić mur i jeszcze tu.
No, dobrze, ale sytuacja z jedzeniem się podnosi powoli. Coraz lepiej. Wioska jednak jeszcze nie zniknie z mapy. Tu wam studnię postawię, żebyście więcej szczęścia mieli. Drzewko badań. Co możemy odblokować? Nic. Bo badań nie mamy. Świetnie. Przydałaby się te wieże odblokować w końcu. Ja chyba poczekam, aż te wieże po prostu będziemy mogli odblokować. Więcej magów tu dawaj. Tu w ogóle nikt w tych domkach nie mieszka? To po co ja je w ogóle buduję, jak nadmiar domków my mamy po prostu. No to wychodzi. No, zbierać szybciej kamień, bo ja muszę tu wszystkie domki porozwijać na drugi poziom, żebyśmy mieli więcej mieszkańców. Co to jest za... A, to jest ten kupiec i co on robi? No właśnie, bo w ostatnim odcinku odblokowaliśmy coś takiego jak kupiec. Czyli on jakby z naszych produktów, tak jak tutaj z krów mamy te skóry i mięso, to on po prostu sprzedaje to za 70 sunitu i to idzie do naszego banku. No to w sumie, no to bym jeszcze jednego postawił. Tylko gdzie? A tu jest jeszcze jeden. A co ty sprzedajesz? Co to jest? Jak ja mam sprawdzić, co on sprzedaje? Handel. Aha, muszę odblokować. To wtedy pewnie ja będę mógł zarządzać tym całym handlem, a nie, że oni sobie sprzedają, co tam chcą. No ale i tak bym postawił jeszcze jednego. Też tu, bo to tak. Taki stragan tu zrobimy. Taką dzielnicę straganową. Normalnie. Czemu ja tego terenu tutaj jeszcze nie wykupiłem? Ej, żelazo! No ale i tak nie mamy mechanizmu, żeby odblokować żelazo. O, drewniana wieża, kup. Ile kosztuje taka wieża? To na pewno w żołnierzach. I 300. I tu taką wieżę by postawić? No właśnie, tu murek.
I tu wieżę postawimy. I od razu tu łuczników pierdykniemy tam do obrony. Już biegnijcie, żebyście wy zdążyli to zbudować. Niech żołnierze tu lecą. No i elegancko. Coraz lepiej, coraz lepiej. Tu byśmy musieli jeszcze te tereny tutaj zakosić, żeby mieć owieczki. Więcej jedzenia, nie? No kończ tę wieżę szybciej, bo zostało ci... O, sekunda. Chyba skończył. Możecie tu wejść? Ja pierdzielę, taki kawałek. To idźcie tu. Jaka armia! O nie, bo oni z tej strony chcą wejść. Nie mogę na to pozwolić. Ja pierdzielę. Wszystko mi poniszczą przez moją głupotę. Dawać tych łuczników tutaj. Dawać ich, naklepać, rozwalić. Ciekawe, kiedy mi się odblokują jakieś lepsze jednostki, bo ci rycerze to są, tak widzę, coraz słabsi. Dla tych z tarczami to oni są na dwa strzały. No dobra, wygraliśmy kolejną bitwę. No dobra, to teraz od razu zbierajcie więcej drewna. Muszę wykupić teren, gdzie jest dużo drzew. No tu jest akurat, to kupiłem już. O, teraz żeś zbudował. Za 8 minut będzie z tej strony atak, a my z tej strony prawie też nic nie mamy. <clears throat> Najgorzej. Ale co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, biegusiem mnie tutaj, szybko, szybko.
Dobra. Żołnierze przetransportowani na drugą stronę królestwa. Teraz zbierać mi 440 drewna, żebym sobie mógł wykupić ten teren i ten. I zrobić tutaj taki przyczółek. Kurde, znowu zapomniałem o tym kamieniołomie. Zafajdanym. Dobra, dawajcie mi tu tych żołnierzy. Uleczonych. Tylko mnie ciekawi najbardziej, jak odblokować tych lepszych żołnierzy. No, tu są oni. I co jest potrzebne? Obróbka żelaza, czyli jednak, czyli musimy mieć żelazo. <clears throat> Kurde, no ale ja bym chciał to najpierw. No dobra, niech będzie. Kupię tą obróbkę żelaza. I 600 za włócznie i nie wiem, co tu pisze. Landsknecht. Landsknecht i cholera wie, co to jest. Na pewno i tak będę musiał najpierw zrobić kuźnię, żeby zrobić miecze. A może tutaj wieżyczkę sobie postawię? Bo ten atak będzie z tej strony, to jakbym tu dał wieżyczkę, łucznicy by sobie tam weszli. Nie wiem, no ciężko, ciężko. I tu by była brama tutaj. I też była druga brama. No, w sumie. Czemu nie? -1 szczęście. Dlaczego się wam nie podoba coś znowu? Co, budynków za mało wam ponastawiałem? Te tartaki też by można było rozwinąć, bo to jest za trzech pracowników więcej. A można zupgrade'owałem już kościół chyba, no właśnie. To wszystko mamy zrobione. Robotnik nie mógł się dostać na miejsce pracy. Chociaż te tartaki też pewnie w przyszłości wylecą po prostu z tego jakby głównego miasta tutaj. Bo tak średnio wyglądają, że miasto niby takie wielkie, niby potężne, a co w środku miasta? Tartak. Tu mogę sobie upchnąć następne chatki. Jeżeli one nam tu wejdą, bo tu chyba już nie wejdzie chatka. A tu by weszła jeszcze jedna taka, o.
O, tu wejdzie. No ale to jest krzywo, to wypadł. Nie będziemy mieli tu krzywych chatek w królestwie moim. O, tak może być. Tawernę sobie ulepszymy. Fajnie w ogóle jest to zrobione, że jakby te po update'cie to te domki się też trochę zmieniają, nie? A nie, że ciągle są takie same, tylko na przykład jeden wzorek się tam zmieni. O kurde. Jedzenie znowu. Dobra, musimy tu pozbierać drewna na tą krowiarnię tutaj, na tą farmę. Hodowla 200. To jest to chyba. No, to jeszcze trochę. 23 żołnierzy już mamy. Dobra, mam nadzieję, że ta wieża jest już skończona. Jest. No to wysyłam tutaj was, koledzy. A ty gdzie tu idziesz? Ktoś ci kazał tu iść? Nie wmieścisz się na tą wieżę? O, rzeczywiście może się nie wmieścić. Dobra, to ty będziesz tutaj takim samotnym łucznikiem. Czemu te wilki mi tu wchodzą, ale mnie to denerwuje. Łażą se po zamku jak u siebie. Zrobimy sobie 10 nowych strzelców. I tą hodowlę teraz. O. A rzeźnik co daje? Zwiększa produkcję mięsa. To możemy wywalić już jeden tartak. Przestawimy je sobie po prostu tutaj gdzieś, dalej od miasta. Niech sobie stoją. Poupgrade'ujemy je od razu i mogą tam ludzie już lecieć do pracy od razu. I pracować sobie. Dobra. I tutaj w środku miasta postawimy tego rzeźnika. Zobaczymy, co on robi tutaj. Kurde, chociaż tą hodowlę też bym postawił. Jestem taki niezdecydowany. Sam nie wiem, co ja chcę tu postawić w końcu. Ci łucznicy się robią? Robią się. Już jest tu 5, to już tu tę piątkę poproszę, niech przyjdą sobie.
Dobra, jest ten rzeźnik. I go jeszcze trzeba w wyznaczonych miejscach postawiać. Aha. To żeście mi koncepcję popsuli kompletnie. Co ja musiał stąd tawernę wypierdzielić, żeby rzeźnika tu postawić. No tu mam go stawiać poza murem, tak? Ale głupota. A jak tą studnię bym stąd wypieprzył? I ci koledzy z tą krową by sobie poszli stąd na chwilę? No ładnie, no ładnie. To ja wolę tą hodowlę. No dalej idźcie sobie stąd, krowy. O. O, i tu rzeźnika nagle mogę. To już wolę tu, bo tutaj mur chociaż będzie postawiony. Niech tu sobie stoi rzeźnik. <clears throat> I w sumie od razu tutaj możemy... A bo tutaj magazyn przecież może być, nie? Jakby wszedł. Idźcie sobie stąd. Otwórzcie tu, żeby ta krowa sobie mogła wejść. No nie, no i noc już tak prędko. Dobra, biegiem tutaj. Wyjdźcie im naprzeciw. Łucznicy niech... Cholera. Wy tu zostańcie. A wy się tu ustawcie. No nie cofajcie się i wyjdźcie im naprzeciw. Dobra, wszyscy co mają miecze do ataku. No, w sumie łucznicy bardziej to załatwili niż ci z mieczami. Co to tu strzela? Oni też mieli łucznika. No, czyli coraz lepsze jednostki będą przychodzić do naszego królestwa tutaj. Dobra. My i tak jesteśmy przygotowani na nich. Słabi są. Wcale to tak nie jest, że nam zginie połowa moich rycerzy przez jedną noc, a ich atak jest 4 razy mniejszy. No wy se jaja robicie. Ciągle musicie atakować w takim miejscu, gdzie ja praktycznie obrony nie mam.
Jeszcze mnie na mur nawet nie stać tutaj. Tu muszę ludzi pozatrudniać do roboty. I ten magazyn chciałem postawić. Czy ja mogę tu go postawić? Nie. Nie będziesz tu stawiał magazynu. I tyle. A mogę tutaj gdzieś tak? O! O, no dobra. Za bardzo to tam szlaku nie popsuję, a stać se może. Jak najbardziej. Mam 1000 wiedzy. Nawet nie spojrzałem. Teraz na co to wydać? To 600 kosztuje. Ale nie mogę tego kupić przez to. Dobra. Dawaj tą kuźnię. I co? I teraz jak kupię sobie to, to będę mógł wydobywać żelazo. Gdzie jest ta kuźnia? Wojsko. Kuźnia. Kuźnia, kuźnia, kuźnia. W wojsku nie ma kuźni. O, tutaj jest coś takiego. Kopalnia rudy żelaza. A w budynkach? O, jest. Kuźnia. 60 żelaza to aż kosztuje. Mamy 100 kamienia, nawet tego też nie zauważyłem. 100 kamienia to jest... Wow, to jest potężna liczba już. Więc możemy sobie poupgrade'ować domeczki nasze. Dobra. Jakieś dekoracje. Tutaj mogę sobie postawić na przykład taką fontannę sobie drugą. Tam bym wywalił. I postawiłbym tu chateczkę. Bo czemu nie? Chociaż kurde. Zwaliłem to. Poka, wejdziesz tu? No jak wejdziesz, to zostawiamy. Ogólnie tak kijowo to wygląda, takie kijowe wzgórze jest. Ten kościół. Może drugi kościół byśmy sobie postawili, to szybciej by nam się wojownicy odradzali. No, w przyszłości można by było nad tym pomyśleć.
Dobra, co kupić? Włócznie czy ten miecz? Mieczników mamy, no to włócznicy by się przydali. A co to jest? Broń oblężnicza. Można zbudować warsztat oblężniczy. No kurde. Będzie się działo, jak to kupimy. Wtedy to już nikt nie podejdzie. Wtedy to wszystkich rozwalamy. No gdzie ten jeleń tu wlazł? Dobra. O, tego domku nie zupgrade'owałem. Magazyn mogę zwiększyć. I ile to teraz ma miejsca? Nie wiadomo. O nie, 1500 aż. To dwa razy więcej niż miało. Raz więcej. I ile? 450 żelaza się mieści? I 300 kamienia. Łe, to teraz to. Surowce pójdą. No, ale spada nam ten sunit. Warto by było dać tu trzeciego do pracy. Niech tam idzie. Dawaj tutaj do łuczników naszych, kolego. Nie wiem, czy jedna kopalnia nam sunitu wystarczy, bo sunit... Im mamy więcej żołnierzy, tym tracimy więcej sunitu właśnie. No, koszt... Tu jest koszt utrzymania wojska. To jest aż 361 sunitu. A przychody to jest 440. No, to te 80, 79 sunitu zarabiamy niby, no ale no co to jest? Jak wojska coraz więcej potrzebne, bo ataki coraz groźniejsze. No ale co zrobisz? O, możemy już ich robić. Czy jednak nie trzeba kuźni, żeby robić tych pracowników? No ale... Jeszcze 200 musicie uzbierać i będziemy mieli kuźnię. Znaczy kuźnię, kopalnię, rudy żelaza. I kolejny teren do obrony.
Już 520 kosztuje. Ło panie. Drogo, drogo. Dobra. Dawajcie mieszkańców do pracy. Komin postawił wielki. No i tu kopalnia jakaś się pojawiła nawet. Bo one nie mają normalnie tej kopalni. Aha. A nie mogę dwóch postawić? Nie, niestety. Szkoda. No to dawajcie tutaj od razu 10 żelaza potrzebujemy, żeby zupgrade'ować to. No proszę. No to dawajcie dwóch w takim razie. O, już ładują. No i się skończyło we wózku. No ale szybko przyjechało, dobra. Teraz dwa to poleci. Bo już mamy 10. No to od razu upgrade'ujemy. Elegancko i dawaj następnego. Do wytwórni żelaza. No to ja myślałem, że to 65 żelaza to będzie kupa żelaza, a tu się okazało, że to jest tak takie trochę, nie? No 10 wydałem. Co ile mamy? Co minutę 45 sztabek. To raz dwa poleci. Ale to już będzie wszystko w następnym odcinku. Kuźnia, ulepszanie wioski, cięższe ataki. No. Widzę, że oglądacie tą serię, więc subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!